Konsekwencjami takiego, a nie innego przebiegu pogody, która zdecydowanie trudniejsza była aniżeli 2018 rok. A myśleliśmy, że już nic gorszego jak w 2018 zdarzyć się nie może. Proszę Państwa, nic bardziej mylnego. Znów przyszły ta sekwencja trudnych warunków pogodowych była jeszcze gorsza aniżeli w 2018 roku, ponieważ pogoda była niezwykle dynamiczna. Wtedy, kiedy powinno być ciepło i wilgotno, było sucho i zimno. Wtedy, kiedy powinna być umiarkowana temperatura dla wzrostu wegetatywnego liści, wówczas, proszę Państwa, było bardzo gorąco i stres powodował właśnie już zamieranie końcówek. I taka sytuacja, proszę Państwa, w Europie powoduje, że prawdopodobieństwo, że tego towaru będzie mniej, jest duże. Gdzie cebula w Europie jest? Na pewno w Europie jest w miarę przyzwoita, stabilna sytuacja w Holandii. Tam można powiedzieć, że plony są zbliżone do standardowych. I tu możemy o tym powiedzieć. W Niemczech, w landach północnych i wschodnich sytuacja jest zła. W Polsce sytuacja jest zdecydowanie gorsza niż w 2018 roku. Są oczywiście tereny, gdzie ta wegetacja była z początku, w tym okresie młodocianym, lepsza. Powiedzmy Dolny Śląsk, Opolszczyzna, tamte regiony nieco było trochę lepiej. Powiedzmy Małopolska, Podkarpackie, ale już zdecydowanie gorzej na Lubelszczyźnie, źle w Mazowieckim, bardzo źle w Wielkopolsce i wcale nieciekawie w rejonie Kujaw. Więc to, proszę Państwa, spowoduje, że stosunkowo duży producent cebuli, taki jak jest Polska, raczej te plony będzie miał niższe niż w ubiegłym roku. Jeśli chodzi o kraje bałtyckie, sytuacja jest bardzo zbliżona do naszej, a więc tam na Litwie, gdzie jest tej produkcji dość sporo, jak na ten mały kraj, produkcja również jest podobnie z tymi samymi problemami, co w Polsce. Stosunkowo dobra Sytuacja jest na Czechach, ale przy ich wielkości produkcji, kiedy z reguły oni i w każdym roku importują cebulę, wcale nie można powiedzieć, że tej cebuli będą mieli wystarczająco dużo. Na pewno w krajach bałkańskich sytuacja jest nie za ciekawa. Produkcja również duńsko-skandynawska też była właśnie, powiedzmy, naznaczona tą trudną, bardzo dynamiczną i gorącą pogodą.